A host body? You must be joking.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, prawdopodobnie już ostatnim właśnie z Half-Life'a 2. Nie można przejść, kurde. Dobra, Alex to zrobił ładnie, jest tutaj mój gratyfikan.
Damn it! Not again!
No i czemu nie mogę? Co za śmietnik, no. Gdzie Alex? Alex, co robimy?
Gravity gun. <laughs> He doesn't have a clue, does he?
Alex, co robimy?
I wonder where he's going.
No zrób coś, przecież wiem, że możesz.
Oh my god.
Dobra.
This is the Citadel's dark fusion reactor.
What the fuck, co to jest?
It powers their tunneling entanglement device.
Ale tu nie mogę przejść. Chyba.
We'll never have a chance like this again. We've got to stop Dr.
No nie mogę tu przejść, no.
Breen.
Nie mogę, tu szyba jest, Alex.
I can't shut it down. Looks like he's turned over control to the other side.
Zrób coś, Alex.
You have to go into the core and do what you can.
Dobra, ja tu muszę stąd wyjść, ale jak tu mam przejść?
Don't forget to charge up your suit.
No, dobra, działaj, działaj, Alex, działaj. Aha, tu się coś zrobiło, dobra, świetnie. Elegancko.
Do your worst, Gordon. But be careful.
Będę uważał na siebie, nic się nie ma. A czemu my idziemy na dół, a nie do góry? Aha, bo on też pojechał na dół. Dobra, może go znajdziemy, a może i nie, nie wiem. Nie grałem w to nigdy jeszcze przedtem. Dobra, jesteśmy.
Dr. Freeman, you really shouldn't be out there. At the moment of synapse, as I teleport, this chamber will be bathed in deadly particles that have yet to be named by human science.
Jak ja tu mam przejść?
Perhaps when I have the leisure to do the work myself, I'll name one of them after you. That way you won't be completely forgotten. When the singularity collapses, I will be far away from here, in another universe, as a matter of fact.
Dobra, coś tu się otwarło chyba.
You, on the other hand, will be destroyed in every way it is possible to be destroyed, and even in some which are essentially impossible.
Dobra, świetnie. Chyba musimy tutaj wszystkie TT powyjmować stąd. Skąd? O ty śmieciu, dobra. Ale tu nie mogę dalej przejść. I tu też nie mogę przejść, fuck. Chyba że ten trzeba jeszcze zrobić. Bo może tu trzeba przejść, patrzcie, cyk, cyk.
I don't know what you can possibly achieve, apart from your own annihilation.
Może tu o to chodziło. Dobra, weź to, weź to, wydłub szybko, szybko, szybko. Ej, bo mnie to zabije zaraz.
No! Tam w ogóle nie chcę dolecieć.
I warned you this was
Żeby było śmieszniej. No jedź, platformo, jedź, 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 proszę cię, jedź. Pojechała, dobra, jest, jest, jest. Do góry, do góry. Ekstra. Następna ekipa. Od Zbycha. Save.
Great. Oh no, Breen started his ascent.
Gdzie mam jechać? Do góry chyba trzeba jechać, dobra.
Before he escapes.
A nie, bo tutaj chyba. Fuck, nie wiem, gdzie tu trzeba jechać. Czy do góry, czy na dół? Dobra, wejdźmy tutaj na razie. Nie wiem, co nam to da, ale zaraz zobaczymy. Boże, gdzie ja jestem? Czy tam nie wskoczę nigdzie? Jebut mi. Co za śmiecie. Znowu na dół jadę, fuck. Kurde, nie mam pojęcia, gdzie tu trzeba iść. Dobra, weź go ściągnij tym. Chyba spadłem. A! Fuck. Kurde, znowu. A przecież tu się nie da nigdzie wskoczyć, ani nic. Chyba. A nie, dało się, dobra. I co teraz? Ja pierdzielę. Co teraz mam zrobić tu? Się da przejść w ogóle jakoś? Dobra, tu coś jest.
I could have told you that was pointless, Dr. Freeman.
Ja pierdzielę. Nie, kurwa. Spadłem znowu stąd. Fuck. Dobra, save. Tu chyba trzeba iść. Nie da się tu przejść. Fuck. My life.
Are you still with us, Dr. Freeman? Not for much longer, I think.
Czemu to jest zamknięte? Jak to trzeba otworzyć?
If only you had harnessed your boundless energy for use.
Może Alex mi to otworzy, a może i nie, nie wiem teraz, co mam robić. Tu są jakieś punkty, 1, 2. Chwila, tu coś chyba jeszcze jedzie do góry. Aha, dobra. Spróbujemy się tutaj na to wbić. Tylko to trochę potrwa.
Dobra. Do góry, do góry. Elegancko. Sejwik. Gdzie ja jestem w ogóle? Co tam, trzeba wejść jakoś, czy nie?
I hope you said your farewells.
Jezu. Nie wiem, co tu trzeba zrobić. Przecież to mnie tu rozkurwi zaraz. Ja pierdzielę, no nie no.
A predictable failure, Dr. Freeman.
Zadanie przerwane, fuck. Dobra, spróbujmy jeszcze raz to zrobić.
Go back, Freeman. You have no idea what you're doing. I hope you said your farewells.
Nie wiem, co robię, ale staram się coś tu zrobić z tej kwestii.
Don't know what you'll unleash. You could bring down this whole citadel. Think, man.
Dobra, jeszcze jeden mi został, jeszcze jeden mi został. Chyba nie. Udało się czy nie? Wow, chyba się udało.
Yeah.
O, Alex, skąd ty się tu wzięłaś?
Come on, Gordon. We've got to get out.
Po ciężkich próbach udało się rozwalić tą cytadelę skubaną. Wow, jaki wybuch, ja pierdzielę.
Time, Dr. Freeman?
Co jest?
Is it really that time?
Ktoś do nas mówi.
It seems as if you only just arrived.
A, to on.
You've
Nawet w czasie gry parę razy żeśmy go spotkali, tylko że on zawsze nam znikał.
span. You've done so well that I've received some interesting offers for your services.
No i cóż, cytadela rozwalona, a my jesteśmy jak gdyby uśpieni w jakiś taki stan
Ordinarily, I wouldn't contemplate them, but these are extraordinary times.
uśpienia, hibernacji, coś takiego.
Hmm? Rather than offer you the illusion of free choice, I will take the liberty of choosing for you.
Czyli podobnie zakończyło się jak pierwsza część, bo pierwsza część też właśnie się zakończyła tak, że zostaliśmy tak uśpieni.
If and your time comes round again. I do apologize For what must seem to you an arbitrary imposition.
I dwójeczka też tak dokładnie się kończy.
I trust it will all make sense to you.
Ogólnie seria jak dla mnie bardzo, bardzo fajna, troszkę długa, ponad chyba 20, to jest chyba 29 albo 30 odcinek tej serii. No ale cóż, myślę, że bawiliście się dosyć fajnie. Ja na początku troszkę miałem obawy, jak tą serię rozpocząć. Może było troszkę nudno na początku. No ale później rozkręcała się gra, były właśnie przygody w Ravenholm, później te miasto, także teraz tutaj Cytadela. Myślę, że wam się podobało. Jeśli tak, to oczywiście lajkujcie i subskrybujcie mój kanał. No i cóż, jak sami widzicie, to już koniec Half-Life'a, na tym sobie ten odcinek kończymy. Czy będę nagrywał epizod 1? Nie wiem, może kiedyś, na razie póki co nie. Ale ogólnie, jeżeli macie jakieś pomysły, co mógłbym nagrywać, to oczywiście piszcie w komentarzach, ponieważ na razie nie mam pomysłu na żadne nowe serie, tak więc wszystko do waszej, tak powiem, dyspozycji, tylko coś z takich starszych gierek, nie z tych nowych, ponieważ mi nie działają, ale z tych starych jak najbardziej możecie sobie coś zamawiać, tak więc ja tu zrobię taką mini ankietkę i pewnie coś wybiorę i coś będę dla was znowu kręcił, tak więc pamiętajcie także jeszcze o moim fanpage'u oczywiście na Facebooku, lajkujcie, subskrybujcie, no i cóż, trzymajcie się, hejose!